Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj po resecie, jak oczywiście zauważyłem dopiero teraz, wcześniej nie wchodziłem, mamy kolejny quest, jeżeli chodzi o Dalaran i kolejne kwestie przed Legionem. Także mamy quest i idziemy sobie zobaczyć, co to za quest i sobie porobimy te daily questy z historią.
Dalaran is under siege, hero. The Legion intends to knock us out of the sky.
Także jak widzimy, mm,
We need the Pillars of Creation to send the demons back to the Twisting Nether and save our world.
City ten
Meet me in Dalaran over Dead Wind Pass. I have a plan. A horribly dangerous plan, but a plan nonetheless.
do Dalaranu musimy iść, tak. Mhm. Do Dalaranu nad Kaza Karasan. Dobra, no to sobie lecimy. Jakiego portalu? Nie wiem, ja mam Hearthstone'a do Stormwindu. Także sobie lecę. Co jest portal? Gdzie jest portal?
W zamku.
W jakim zamku? W Stormwindzie jest...
Tak, jest portal tam, gdzie wcześniej byliśmy. W zamku, gdzie jest
A gdzie ja dam quest?
O tutaj i po lewej stronie jest portal. O tutaj.
O tutaj?
Tak, i po lewej stronie jest portal.
No bez kitu. Szybki e, sposób, aby dostać się do Dalaranu. Nieźle. Ja bym sobie leciał z buta pewnie. Chyba że na mapie coś by mi wyskoczyło. Dobra. O. O, i horda. No dobra. Pewnie jak zaatakuje, to mnie zabiją. A mają trzy i cztery miliona, także sporo. Dobra, co tutaj mamy robić? Mamy chyba wejść gdzieś tam. Hmm. Ty jesteś na dole czy na górze? A, tutaj jest. Tutaj jest na górze.
Hail and well met.
Do oddania. Quest.
You are our last best hope.
O, tutaj jakieś demony są. Atakują chyba Dalaran.
I'm out of range. I need to target something first.
Dobra, lepiej ty mi powiedz, co ja mam tutaj. Chyba muszę zneutralizować. Tylko nie wiem, czy to jest na górze, czy to jest na dole.
Jest tu, zobacz, są jakieś te... Się wbiegają z tym.
Aha. Tylko nie mogę tego duszka złapać. Dobra. Znalazłem jednego. Tu jest następny. Arcane. Dobra. Z jaką pomocą zrobiliśmy? Mamy wykonany quest. I lecimy oddać. Trochę dziwne to było, ale
There is much to be done.
jedziemy dalej.
Without you, Azeroth will surely fall.
A cóż to? Przyzywanie? Aha.
Am I needed?
Przyzywa duchy przywódców, czy coś w tym stylu. Jesteś tutaj? Ale cię nie widzę. Także niby jesteśmy razem, ale oddzielnie.
Greetings.
Nie wiem, niby fajny ten roach, ale czegoś mi brakuje w nim. Zaś Warrior jest fajny w miarę, no ale trochę słaby, bo nie ma ukrywania i ogólnie Roach'em mogę bardziej skosić. Gadają, gadają, gadają. Jakaś czerwona kulka się pojawiła i znikła. Coś bardziej yy, z Drinoru. Tak jak były te na początku w przygotowaniu te krwawe kulki, jak się robiło te questy przygotowujące.
Knowledge is power, but using it wisely is the key. Farewell, my friend, until we meet again.
O matko, ile się ludzi pojawiło. <clears throat>
O matko.
Gul'dan and the Legion must be stopped.
No i co ja mam teraz zrobić? Dostałem jakiś quest?
Zostałeś czekaj.
Ale on coś czaruje, ale nie wiem.
Hail and well met, champion.
Aha. Okej, to już koniec.
Trust in yourself, champion.
Z tego co widzę. Z tego co on mówi. No bo jak na niego klikniesz,
Gul'dan and the Legion must be stopped.
to on jakby do ciebie mówi, że żeby dać nam czas, no właśnie, i żebym bronił tego miasta, tak, przed Legionem, albo po prostu użył mapy do znalezienia inwazji i żeby je stopować.
Knowledge is power, but using it wisely is the key.
I jak przyjdzie czas, to on po prostu yy, jakby powie do mnie, zawoła mnie, czy coś w tym stylu.
Where you lead, we will follow.
Czyli dopiero, czekaj, dziś jest dwudziesty czwarty, czyli dopiero trzydziestego, trzydziestego jak będzie ten Legion wejdzie. Czyli to by było, jak widać, na tyle. Mamy ile? Raz, dwa, trzy inwazje. Wow! Czy mi się wydaje? Mamy sześć ogólnie inwazji dostępnych. Czyli to jest naprawdę, naprawdę już dużo. A swoją drogą ciekawe, czy za zabijanie tych, tych będziemy dostawali kamienie. Zaraz pokonam jednego, to zobaczymy. Czy dostanę te szardy. Nie, nic nie dostałem. Czyli nie opłaca się bronić jakby tego miasta. To jest całkowicie i tak bez sensu. Chyba że pojawi się jakiś później boss. Ale to dobra. Jak widać, to by było na tyle, jeżeli chodzi o o questy te przygotowujące do Legionu w tym tygodniu, co zostały dodane. Także nic więcej ciekawego nie ma. Jak widać, ile zrobiliśmy? Jeden quest. Pierwszy dostaliśmy quest tego duszka, żeby tutaj przylecieć, tak? Później drugi quest, żeby złapać duszki. Cztery. I trzeci quest to żeby pogadać sobie. Także nic ciekawego w tym tygodniu nie było. Także to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. I no i tyle. Także dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się, do następnego odcinka.